Cieszymy się niezwykle, że kolejny ciężki samochód bojowy trafi do O S P Czarny Dunajec. Jest to duże wyróżnienie dla nas, ponieważ był to dwutysięczny samochód wyprodukowany przez zakłady Szczęśniak z Bielska Białej i samochód ten będzie służył jednostce O S P Czarny Dunajec. Samochód został sfinansowany ze znacznej części środków zewnętrznych. Ponad pół miliona złotych pochodziło z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, czterysta tysięcy pochodziło z Gospodarstwa Leśnego Czarnego Dunajca w ramach wspólnoty ośmiu uprawnionych wsi, a pozostała kwota była sfinansowana ze środków gminy Czarny Dunajec. Łącznie dodało kwotę prawie milion sto tysięcy złotych za zakup tego samochodu bojowego. Mieliśmy to szczęście, że akurat nasz samochód, który zamówiliśmy w przetargu, nosi numer dwa tysiące, numer produkcji wyprodukowany przez zakłady Szczęśniak i z tego powodu odbyła się drobna uroczystość z uwagi na warunki covidowe i pandemii w Polsce panujące w zakładach właśnie Szczęśniak, gdzie byli przedstawiciele pani prezes i prezes drugi właśnie zakładów Szczęśniak oraz przedstawiciele producenta nadwozia, którym jest firma Renault. Planujemy co roku przynajmniej jeden samochód bojowy zakupić, jednakże jest to uzależnione od pozyskania środków zewnętrznych, ponieważ no, gmina ma teraz ograniczony budżet na takie zakupy, ale zależy nam na tym, żeby jak najlepiej jednostki zostały wyposażone, a poprzez to świadczyły jak najlepszą poprawę bezpieczeństwa dla całej naszej lokalnej społeczności.
Dostarczyliśmy do naszej jednostki ciężki wóz strażacki o pojemności dziesięć tysięcy litrów wody z napędem sześć na sześć. Zamieniliśmy ten samochód na nowszy model. Mieliśmy do tej pory Tatrę osiemset piętnaście, która przez dwadzieścia lat służyła naszej jednostce. Z racji wieku staraliśmy się o dofinansowanie właśnie na nowy wóz. Samochód ten służy naszej gminie w dostarczaniu wody. Warunki mamy, jak każdy wie, bardzo trudne. Ciężko jest z wodą na naszym terenie. Ten wóz bardzo ułatwi nam pracę.